Nagroda Syreny i ruszyły. Kto tam zdecyduje się poprowadzić? Whisky Jar na prowadzeniu i ucieka rywalom. Drugi Emiliano Zapata, pilnowany przez Umberto Caro i Windsor Beacha. Z tyłu Incepcja. Whisky Jar ucieka. Whisky Jar na prowadzeniu, na drugim miejscu Emiliano Zapata. Na trzeciej pozycji Windsor Beach, Infamia z Umberto Caro. Whisky Jar ucieka jeszcze bardziej rywalom. No, Emiliano ruszył się, żeby go łapać. Za nim Windsor Beach, Infamia i Umberto Caro i sześćset metrów do celownika. Na prostą wyprowadza Whisky Jar i przy kanacie ucieka Whisky Jar. Whisky Jar finiszuje Windsor Beach, finiszuje Umberto Caro, finiszuje Emiliano Zapata. Emiliano Zapata, Windsor Beach i Umberto Caro. Emiliano Zapata, Emiliano Zapata, ale atakowany jest przez Umberto Caro. Emiliano Zapata, Umberto Caro i w celowniku Umberto Caro, Emiliano Zapata i Windsor Beach.